W poprzednim filmie przedstawiałam Wam moją propozycję na paletę trzech kolorów podstawowych plus kolor neutralny jako paleta dla początkujących, bądź też jako paleta taka turystyczna, ograniczona mini paletka. A dzisiaj zbudujemy paletę z sześciu kolorów podstawowych. Witaj na kanale Srebrna Igła. Budując tą paletę też ograniczyłam się tylko do akwareli Aquarius Romana Szmala, ponieważ to są moje ulubione akwarele, z nich mam najwięcej kolorów i uważam, że to są dobre akwarele, warte polecenia i zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych są to naprawdę akwarele na wysokim poziomie, a w bardzo przystępnej cenie. Ale przechodząc już do tych sześciu podstawowych kolorów, które chciałabym Wam zaproponować, podzieliłam je na kolory ciepłe i zimne i o kolorach podstawowych i o takiej wstępnej teorii kolorów robiłam film, zalinkuję tutaj u góry, jeżeli byście chcieli wrócić. A pokrótce chodzi o to, że, że kolorami podstawowymi są kolory ogólnie pojęte żółty, czerwony i niebieski. Na takiej palecie się skoncentrujemy, bo są różne kolory podstawowe, to teoria koloru jest naprawdę głęboka. Więc podzieliłam tutaj na kolory ciepłe i zimne i z zimnych jako żółty wybrałam Hansa Yellow Light dwieście trzy z pigmentem P Y trzy. Jako czerwony Magenta trzysta trzydzieści dwa z pigmentem P R sto dwadzieścia dwa. I niebieski zimny to błękit pruski dwieście dziewiętnaście z pigmentem P B dwadzieścia siedem. Zestaw trzech kolorów ciepłych to Hansa Yellow Deep dwieście siedem P z pigmentem P Y sześćdziesiąt pięć.
Czerwień to czerwień rubinowa trzysta dwadzieścia osiem z pigmentu P R dwieście sześćdziesiąt cztery i niebieski to ultramaryna dwieście dwadzieścia jeden z pigmentem P B dwadzieścia dziewięć. Opcjonalnie można by ją zastąpić błękitem indachtronowym, aczkolwiek ultramaryna francuska jest kolorem granulującym i dla początkujących może być troszeczkę przerażająca, bo nagle pigment zacznie się zbijać w grupki i kolor będzie zupełnie inaczej wyglądał przy nakładaniu na sucho, a inaczej przy wysychaniu, bądź też na paletce, jak zacznie się rozwarstwiać przy mieszaniu różnych kolorów. Ale z drugiej znowu strony da bardzo ciekawe efekty i można już tutaj na tym etapie wymieszać bardzo ciekawe kolory. A jakie kolory pochodne dostaniemy, to też zrobiłam takie zestawienie i połączyłam nie tylko ciepłe kolory z ciepłymi, zimne z zimnymi, ale też mieszałam je na krzyż, czyli ciepłe z zimnymi, żeby zobaczyć, jakie te kolory pochodne dostaniemy. I tak pomarańczu, bądź też wręcz czerwieni to mamy od takich brzoskwiniowych po od bardziej intensywnych <laughs> brzoskwiniowych po takie faktycznie czerwone, w zależności od tego, ile danego pigmentu i ile danej barwy włożymy w ten miks. Ja tutaj starałam się w miarę wyrównać, w miarę tak równo dać jednego i drugiego, żeby da-, pokazać ten odcień, aczkolwiek może trzeba było <laughs> zrobić, mm, pokazać, jak by to całe spektrum wyglądało. Zielenie bardzo ciekawe nam wychodzą, bo dostajemy od bardzo takich intensywnych, niemalże zbliżonych do sap green, aż po takie stonowane, oliwkowe, ciemne zielenie. Także jest tutaj naprawdę z czego wybierać, przechodząc przez różne morskie odcienie, gdzie faktycznie możemy namalować tym od lasu po, po jakieś morza i, i wody.
Również fiolety są bardzo ciekawe, bo dostajemy od takich naprawdę bardzo intensywnych fioletów po takie brązowawe i stłumione kolory. Podobnie jak w przypadku palety złożonej z trzech kolorów podstawowych, proponuję tutaj dołożyć siódmy kolor, taki neutralny, i proponuję tutaj użyć umbry palonej cypryski ciemnej numer sto trzydzieści z pigmentem P R sto jeden. Ona jest w miarę taka neutralna, a jednocześnie ciemna. To jest taki brąz. A po zmieszaniu z kolorami podstawowymi z tej palety dostajemy takie przygaszone, ale nadal, nadal bardzo ciekawe odcienie, a na, na dodatek mieszanie brązów może być troszkę trudniejsze, a na pewno podchwytliwe, więc posiadanie jednego brązu w palecie nawet tak ograniczonej jest wskazane moim zdaniem, a na pewno bardzo pomocne. I nawet z połączenia mm, tego brązu z niebieskim dostaniemy coś na kształt czarnego wręcz, więc no takie, taka rozpiętość moim zdaniem jest dosyć spora i dosyć ciekawa. Na dodatek jest to nadal ograniczona ilość barw. Uczymy się mieszania tutaj, a ilość kolorów nie zabiera nam dużo miejsca, więc z jednej strony mamy się czym bawić, a z drugiej strony nie przytłacza nas ilość barw, co by tutaj wybrać. Napiszcie w komentarzach, czy takie zestawienie kolorów by Wam się podobało, czy skorzystalibyście z takiego zestawienia, a może byście coś wymienili, może macie jakieś inne ulubione kolory, które byście tutaj wstawili. Nadal pytam, czy będziemy budować jakąś nietypową paletę kolorów, na przykład złożoną z sześciu kolorów, ale nie stricte kolorów podstawowych, tylko takich zaskakujących, a jednocześnie fajnie mieszających się.
Jeżeli interesują Was filmy takie i dla początkujących z akwareli, i wgłębiających się po troszku, wgry-, wgryzających się w teorię, w teorię koloru i filmy o akwarelach, filmy o różnych przyborach plastycznych, to ten kanał Wam powinien się spodobać, także zachęcam do zasubskrybowania. A tymczasem czekam na Wasze komentarze i Wasze opinie odnośnie takiego zestawienia, bądź też innego, co Wy byście wybrali. I życzę Wam dużo inspiracji do malowania. A tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!